Do Lietawskiego Zamku jechaliśmy pod Orawskim Zamkiem, a tu już ruszamy na szlak w stronę zamku.
Lietawski Hrad.
To właśnie Lietawski Hrad. Przejechaliśmy przez Żylinę wcześniej, zostawiliśmy po lewej Małą Fatrę i teraz widok na Małą Fatrę. To najwyższy szczyt w Małej Fatrze, a tam dalej były Rozsutce, ale my już dochodzimy do bramy Lietawskiego Hradu. Dopiero od paru lat można tam chodzić, wcześniej nie wolno było, ewentualnie na własną zodpowiedność, czyli na własną odpowiedzialność. Do tej pory zresztą o, o tym uprzedzają, że tam chodzimy na własną zodpowiedność. Pomału restaurowane są niektóre miejsca. Jest przytulnie tu na przykład i tam na górę można wejść na wystawę z ciekawymi już zabytkami. Tak wyglądał kiedyś ten zamek. Pochodzi z trzynastego wieku. Swój rozkwit przeżywał w szesnastym, siedemnastym wieku. Władali nim między innymi Turzonowie. Do widzenia, do widzenia. Największą atrakcją jest, albo może dopiero będzie, wielki rondel, do którego po wcześniejszym się umówieniu telefonicznym albo na miejscu można wejść nad ten wielki rondel, ale na razie to nam się nie udało. Może następnym razem. I żegnamy się z zamkiem. Piękny widok jeszcze w stronę Żyliny i schodzimy na dół. Po drodze były widoki na Sulowskie Skały. To widok w stronę Sulowskiego Hradu i Brady.
I jeszcze z dołu po drodze piękne miejsce z widokiem na zamek, który zdobyliśmy. To widok z Lietawskiej Świnnej, z której startowaliśmy na zamek. A tu już wracamy w stronę Małej Fatry. Krótka przerwa pod pomnikiem Janosika. Tam widok na Mały Rozsutec. A tam w górze wysoko Janosik, pomnik Janosika w Terchowej. A to Janosik Gąsienica z Pardołówki. I wracamy znowu pod zamkiem orawskim do Polski.